Dzień dobry, witajcie sto czterdziestego ósmego dnia serii Codziennie do matury. Jak zwykle trzy zadania. Zadanie pierwsze to funkcja kwadratowa. Zadanie drugie równanie wielomianowe w postaci iloczynowej. No i wszystko zakończymy stereometrią. Tutaj pobawimy się trochę z sześcianem. Jeśli chcecie pomóc w rozwoju kanału, no to jest na to bardzo prosty sposób. Wystarczy zostawić lajka, subskrypcję, komentarz, aby troszeczkę napędzić ruch na kanale. Jeśli znacie kogoś, komu ten kanał by się przydał, komu ta seria by się przydała, podeślijcie mu link, poproście go, żeby też wsparł kanał subskrypcją. Będę bardzo wdzięczny za każdy gest tego typu. Teraz zachęcam do samodzielnego rozwiązania zadań, zapauzowania materiału, następnie do obejrzenia go do końca, żeby zapoznać się z moimi rozwiązaniami. Życzę Wam powodzenia. W zadaniu pierwszym musimy wyznaczyć wzór funkcji kwadratowej. Wiemy o tej funkcji, że dla x równego minus trzy przyjmuje największą wartość równą cztery i do wykresu należy punkt o współrzędnych minus jeden, trzy. Jeśli funkcja przyjmuje wartość największą, bez żadnego ograniczenia przedziału, w którym badamy, oznacza to, że musi w tym miejscu mieć wierzchołek. A więc wiemy, że wierzchołek tej funkcji będzie leżał w punkcie minus trzy, cztery. Co nam z tego wierzchołka? Wkleiłem tu w międzyczasie wzór funkcji w postaci kanonicznej. Wzór, który właśnie wykorzystuje wierzchołek. A tutaj P i Q to są właśnie współrzędne wierzchołka paraboli. I my te współrzędne wierzchołka poznaliśmy, wiedząc, że jest to parabola z ramionami skierowanymi do dołu, gdzie maksymalny najwyższy punkt właśnie wystąpi dla x równego minus trzy, no i wysokość, na jakiej wystąpi, będzie cztery. A więc dostajemy tutaj punkt w wierzchołku o współrzędnych minus trzy, cztery. Dzięki temu możemy mieć prawie kompletną funkcję w postaci kanonicznej. Dlaczego prawie kompletną? Jest jeszcze a, współczynnik, który odpowiada, zobaczcie, który informuje nas o kierunku ramion, o ich szerokości, o ich rozstawie, więc ten wykres nasz jest jeszcze, wzór nasz jest w tym momencie jeszcze niepełny. Zwracam jeszcze uwagę na pewien aspekt, na bardzo istotny element zapisu. Zobaczcie, że we wzorze jest minus, minus p, a nasze p, nasza pierwsza współrzędna wierzchołka, jest ujemna. Więc ja tutaj wstawiając od razu uwzględniam ten aspekt, pisząc minus minus trzy. Specjalnie to rozpisałem, żebyście tutaj zwrócili na to uwagę. To oczywiście będzie plus. Jeśli ktoś tak napisał od razu, spoko, ma do tego pełne prawo.
Teraz musimy jeszcze to a wyliczyć. Aby wyliczyć to małe a, wykorzystamy punkt A duże, czyli ten punkt, który tutaj jest podany, składający się z x i y, jak to każdy punkt z dwóch współrzędnych tutaj. I my możemy ten punkt śmiało wrzucić do naszego wzoru, ponieważ punkt na pewno leży na wykresie, na pewno leży na paraboli. Podstawiamy. F od x to odpowiednik y, więc wstawiam w to miejsce trójkę. Równa się a, pod x wstawiam minus jedynkę z punktu. Tutaj ten minus minus trzy zamienię na plus trzy. Podniesiemy to do kwadratu i jeszcze plus cztery. Jedyną niewiadomą jest a, więc to a próbujemy wyliczyć. A razy minus jeden plus trzy to jest dwa i dwa do kwadratu to cztery. Czyli mamy a razy cztery plus cztery. Czwórkę przeniosę na drugą stronę, będę miał minus jeden, a cztery razy a to cztery a. Jako że moim celem jest policzenie a, to podzielę jeszcze stronami przez cztery i dostaniemy w ten sposób a równe minus jedna czwarta. Mając w tym momencie już informacje, które pozwolą nam stworzyć wzór, odpowiadamy na pytanie, czyli zapisz wzór funkcji kwadratowej f. Nie powiedzieli w jakiej postaci, więc ja wybieram postać kanoniczną. Jest najprostsza w tym przypadku, bo mam wszystkie informacje potrzebne do jej zapisania. A x plus trzy to jest to, co tutaj mamy, ten minus minus trzy, do kwadratu plus cztery. Wykres funkcji w postaci kanonicznej zapisany. Chyba więcej nic od nas nie chcą, więc skończmy to zadanie i przejdźmy do następnego. Lecimy z drugim zadaniem. Liczba rzeczywistych rozwiązań równania jest równa. No i naszym celem jest nie tyle wyznaczyć te równania, znaczy rozwiązania tego równania, co i policzyć, ile ich jest. No i bardzo ważny początek, bo domyślam się, że część z Was mogła się na to nabrać. Jeśli mamy iloczyn trzech nawiasów równy zero, iloczyn w ogóle jakichś takich wyrażeń, które próbujemy policzyć, równy zero, bo jak tutaj byłaby inna liczba, to bym o tym nie mówił, ale to zero jest kluczowe. To jeśli coś takiego widzicie, to pamiętajcie, nie wymnażamy. Nie wymnażamy tego, ponieważ tutaj już mamy prawie gotową odpowiedź i musimy tylko to odpowiednio rozpatrzeć. W jaki sposób? Jeśli mamy iloczyn trzech wyrażeń, A razy B razy C i ten iloczyn trzech czynników jest równy zero, to któryś z nich jest zerem. Albo tu będzie zero, albo tu będzie zero, albo tu będzie zero. Nie ma innej opcji. Tutaj jest tak samo.
Któryś z tych nawiasów musi być zerem. X plus jeden może być zerem. Ewentualnie x plus dwa może być zerem. Ale może się też zdarzyć sytuacja, że x kwadrat plus trzy, czyli ostatni nawias, też może być zerem. Któryś musi. Więc jeśli to było pierwsze, byłoby zerem, to x byłby wtedy minus jedynką. Jeśli to drugie, to x byłby wtedy minus dwójką. A jeżeli to trzecie, no to właśnie. Jaki byłby wtedy x, skoro x kwadrat to minus trzy? Jeśli x kwadrat to minus trzy, to mamy do czynienia ze sprzecznością, ponieważ żadna liczba podniesiona do kwadratu nie da minus trzy, więc tutaj jest po prostu sprzeczne. Tu nie ma rozwiązań. A więc skoro ostatni nawias nie dał żadnego możliwego rozwiązania, pierwszy nawias dał jedno, minus jedynkę, a drugi nawias też dał jedno, minus dwójkę, to odpowiadając na pytanie, ile ich jest, no dokładnie dwa. Minus jedynka i minus dwójka. Tyle w tym zadaniu. Lecimy do ostatniego. W ostatnim zadaniu naszym celem będzie wyznaczenie tangensa kąta, jaki odcinek P H, czyli tutaj ten odcinek, jaki ten odcinek będzie tworzył z płaszczyzną A B C D, czyli w sumie z całą tą płaszczyzną. I najprościej, żeby wyznaczyć ten odcinek, to będzie znaleźć jakiś taki kąt, żeby można było tutaj stworzyć trójkąt prostokątny. No i myślę, że ten trójkącik H P D będzie dla nas najlepszy. Tutaj mamy kąt prosty, a tutaj mamy kąt między odcinkiem P H a płaszczyzną, nazwijmy go alfa. Mamy w tym momencie taką radosną twórczość. Jest to trójkąt prostokątny, gdzie tu mamy bok sześcianu, no a bok sześcianu moglibyśmy, krawędź sześcianu moglibyśmy opisać literką A. No to ile będzie wynosił ten odcinek? Ile będzie wynosił odcinek D P? D P to jest połowa, pod, połowa przekątnej podstawy. Przekątna, tutaj przekątną jest przekątna kwadratu, no bo podstawą jest kwadrat. Więc jak ją policzyć? Możemy od razu zrobić ze wzoru na przekątną kwadratu, no bo wiemy, że przekątna kwadratu to jest a pierwiastków z dwóch. Możemy też ewentualnie powalczyć z twierdzeniem Pitagorasa. Jeśli tu mamy a, tu mamy a, tu mamy kąt prosty, to moglibyśmy zastosować twierdzenie Pitagorasa.
A kwadrat plus a kwadrat równa się, nazwijmy przekątną d, więc będzie d do kwadratu. dwa a kwadrat równa się d kwadrat, a więc po spierwiastkowaniu d będzie się równało a pierwiastków z dwóch, czyli dosłownie to samo, co mamy z tej zasady. Jak już się nauczyliśmy na pamięć, to jest łatwiej. Tylko że nasz odcinek D P nie jest równy całemu a pierwiastków z dwóch, tylko połowie przekątnej. Więc zapiszemy to jako a pierwiastków z dwóch przez dwa. Ledwo się zmieściłem, ale się zmieściłem. Może delikatnie podniosę, żeby lepiej było widać. Teraz musimy policzyć tangens. Tangens tego kąta. Tangens jest stosunkiem przyprostokątnej naprzeciw kąta do przyprostokątnej przy kącie. Czyli w naszym przypadku a na a pierwiastków z dwóch przez dwa. No i policzę ten tangens gdzieś tutaj lekko na uboczu, bo tutaj będzie trzeba troszkę poprzekręcać. Może niebiesko dla odmiany. A więc a podzielić na a pierwiastków z dwóch na dwa. Tu mogę zapisać, że to się równa tangens kąta alfa, ale już za chwilę będę tę informację pomijał, tylko będę chciał to policzyć. Podzielić to pomnożyć przez odwrotność. A więc a razy dwa podzielić przez a pierwiastków z dwóch. A się skraca, bo to jest mnożenie, tutaj to jest a tak jakby a przez jeden, więc mamy skracanie z mianownikiem. Zostaje nam dwa przez pierwiastek z dwóch. Nie mamy takiej odpowiedzi, jak widzicie, a to dlatego, że jeszcze istnieje takie narzędzie jak usuwanie niewymierności z mianownika, więc mnożymy przez pierwiastek z dwóch przez pierwiastek z dwóch. Góra z górą, dół z dołem. Dostajemy dwa pierwiastki z dwóch przez dwa. No i dwójeczki się skracają. Co nam pozostaje? Pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z dwóch przez jeden dokładnie, no ale tego przez jeden pisać nie trzeba. Jest taka odpowiedź. Odpowiedź D, którą zaznaczam. I tyle w tym zadaniu. Dzięki za dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału. Link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.